Cześć, witam Was o świcie na Mazurach. Dzisiaj jesteśmy nad tym jeziorkiem, co często nad nim bywam. Metoda prawa wędka, klasy kleba. Odpoczywamy na lajtowo, bez żadnej tam spiny na ryby czy coś, żeby nam się dobrze tylko odpoczywało, siedziało. A jak rybka się trafi, to też dobrze. Także co, zapraszam do oglądania. Pierwsza rybka, taki krąpiczek. Coś zaczyna chyba się dziać. Podnęcony rakietką, makaronem. Mam nadzieję, że ten gruby leszcz nam podejdzie. Na białego plus jedna pineczka. Mamy kolejną rybkę. Nie jest za duża. Płynie bez oporu. Oj, nam się spięła. No niestety, chyba jakąś rybkę. Nic specjalnego. Ale krąpiczek jest. Takie małe podchodzą.
Może podejdą i większe. Gdzie my mamy te robaki? Aha, tutaj. Jest podnęcone na grubo. Także mam nadzieję, że coś nam, jakiś bonus wpadnie. Zobaczymy same białe, bez pinki. Puściłem i się zaplątało. No, rozplącz się. No. Dobra, rzut po rybę. Oby większą. Trochę chłodny poranek, bo zero stopni po drodze pokazywało. Szron na trawie w maju. No dobra. Napięta szczytóweczka i czekamy. Mamy chyba kolejną rybkę. Nieduża. Same takie krąpiaszki. Malutkie. Ale przynajmniej jest co robić. O, malutki krąpiaczek. Teraz zrobimy troszeczkę innego myka. Założymy czerwonego. Zobaczymy, co, co na to nam chyci.
Może coś większego nam podejdzie. Już się malowałem tym śluzem. I rzut. Napinamy. Na metodę nic. Nic kompletnie. A to tak zawsze było. O, mi tu skacze. No i dobra. Można się relaksować. Jak na razie sama drobna poteczka. Drobne krąpiaki. Nawet nie ma co pokazać. No ale coś się dzieje. Jakieś rybki są. Czy czekamy na jakiegoś bonusa, na coś większego? Może coś większego podejdzie. No, cały czas taka drobnica. No zabawa jest, no. Ale co z tego, jak nie ma frajdy z dużej ryby. Ale nic nie rezygnujemy. Odpoczywamy. A przy okazji może coś się trafi. Trzy robale. I jedziemy. Metoda głucha. Nic kompletnie. O, ale mi zniosło. Nie tam. No dobra, niech zostanie. Zobaczymy. Może to będzie szczęśliwy rzut. Zimno jest strasznie. Słoneczko świeci, ale mroźno.
Rybki nie chcą jeść, a ja owszem, drugie śniadanko i browarek bezalkoholowy. Całkiem sympatycznie się siedzi, nawet jeżeli biorą te małe blady, to i tak czas spędzony super. Smacznego. Kończymy na dziś, bo i tak się nic nie dzieje. Także sama drobnica, trochę drobnicy połapałem. Do następnego. Na razie. Cześć.